Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj znowu kontencik, którego nie było na live, od tego zaczynamy. E, Paczka z Totsem na moim drugim koncie, na pierwszym już widzieliście we wczorajszym odcinku. Nie będę spoilerował, może ktoś nie widział, to sobie e, zobaczycie, co tam ciekawego było. Natomiast dzisiaj naprawdę będzie się sporo działo w odcinku, dlatego zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. No a my zobaczmy, co trafimy z Totsa La Liga, bo... A może jakiś boom? Francja. C B. Okej. Jest okej, jest, jest okej, nie będziemy narzekać. E, Kundelek, który jak najbardziej może wlecić do pierwszego składu. Kto wie, e, jak my to pokładamy potem. Mm, w każdym razie obserwujcie Instagram United It, no bo tam relacja z Paryża, z finału Ligi Mistrzów. No i będę dokuczał P L K D, także wbijajcie. Tak. Dobra, moi drodzy, leci po raz pierwszy Optimus Icon Picka za jedenaście swapów dziewięćdziesiąt jeden plus. Niech się dzieje, proszę Państwa. I zobaczmy. Icon Pick za jedenaście swapów odda. Bo początek... O, dziewięćdziesiąt trzy obrony. Jest obiecujący. Początek jest obiecujący, ale... Oj, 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 to musi być coś dobrego. Czy to będzie Rio? Tak, Optimus Rio Ferdinand! A więc zaczynamy rewelacyjnie. Optimus Ferdinand top, a więc już mamy win. Już mamy winek, ale no właśnie. I teraz drugi icon piczek. No jeżeli te icon picki tak faktycznie oddają, no to ja się zastanowię, bo jeszcze nie wybrałem nic za swoje swapy. A tu już jest ok, to będzie potężna karta, dziewięćdziesiąt trzy strzały. No to nie może być słaby Optimus na ataku, mam wrażenie. Zaraz się przekonamy. Czy to jest Georgie Best? Nie, to jest Gary Lineker Optimus. Wow, wow. Jednak już nie jest tak dobrze. Chociaż nie wygląda źle ten Lineker. Poka go. Gary Lineker. trzy na cztery, no to jest ten problem, nie? To jest ten problem Linekera. No dobrze, no dobra. No i teraz trzeci, trzeci, trzeci player pick. No i zobaczmy. Niech się dzieje. O pierunie. dziewięćdziesiąt cztery fizyczność, to jest bardzo dobra wiadomość. dziewięćdziesiąt pięć obrona, to musi być Paolo Maldini, nawet nie ma innej opcji. I to jest spektakularny traf. No nie wierzę, że to może być jakiś Puyol. Jest ósemka, to musi być Maldini. To musi być ma...
To jest genialny Nemanja Vidić, a więc mamy najlepszy duet obrony w historii piłki nożnej podczas całego życia. Vidić Ferdinand, niesamowity, niesamowity duet. No i teraz dylemat, kogo wybrać? Dobra, bierzemy Rio Ferdinanda oczywiście. Karta do końca gry, fenomenalny defensor. Ponad pół miliona, prawie pół miliona końców. No dobra, ja jestem wbity, to możemy otwierać. Dobra, leci. Odważny Optimus. Ej, United, cichutko. Jest Portugalia! Eusebio! Jo, jo, jo! Fantastisch, kapitalny traf! Eusebio dziewięćdziesiąt cztery. Kapitalnie, kapitalnie. Optimus Eusebio, jakie on ma statystyki. Jeju. dziewięćdziesiąt pięć strzał, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt pięć tempo, dziewięćdziesiąt osiem strzały. Nice. No dobra, jedziemy dalej. Więc, o, co to za La Liga? osiem cztery, jakiś pik jest? Lecimy z pierwszym pikiem Tots La Liga. Uuu, Eder Militao, ależ początek! dziewięćdziesiąt pięć Militao, karta z cyklu absolutna topka, a do niego dołączy jeszcze niesamowity Fekir czy Courtois pod overall? Thibaut, ok, czyli ostatecznie overallowo, no dobra. dwadzieścia pięć, dobra. <clears throat> No to leci, proszę Państwa, kolejna paczka dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt trzy plus, zobaczymy. No średnio jest osiem walkoutów z tej paczki, ale kiedy widzę informa na początku, to jest bardzo zła wiadomość. Chociaż na poziomie osiemdziesiąt siedem zakładam sześć walkoutów i dwa. O kurczę, cztery, ojeju, o mój Boże, ale jest Maguire z Walkerem, który, który daje to super zgranie i Foden i Sterling. Ojejka, o ale dramat, o mój Boże, o jest, o jest! Oto jest zagadka. trzydzieści osiem pików. No, jeżeli tutaj nie będzie Totsa na trzydzieści osiem pików, to będzie swego rodzaju hit. Zaczynamy od osiemdziesiąt pięć overall, Bobby Firmino. Ha, ciekawe jak z tymi walkoutami, czy to będzie z cyklu jeden na pięć, na sześć? No te dwa walkouty na dziesięć no powinny, powinny z reguły yy, lecieć, ale pierwsza trójka to jest tylko i wyłącznie pół walkout w postaci Bobiego, Bobiego Firmino. No dobra. Tutaj cztery karty za nami, no i teraz piątka. I uwaga, uwaga, uwaga. James, okej, cyk. No dobra, czyli może być problem z tymi walkoutami. I to nie małe. I to nie małe. Ale próbujemy dalej.
O kurczaczek. No dobra, <laughs> pytanie teraz, czy będzie jeden walkout na dziesięć pików? Czy to jest do zrobienia? Bo tam w sumie jeszcze były dwa duplikaty, więc już się zbliżamy do tej dyszki. Ale powiem wam, że na tym etapie gry jeszcze z tak słabymi pikami się nie spotkałem. No te osiemdziesiątki piątki faktycznie są, ale turbo, turbo słabo. Wow, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Z cyklu, czy warto to robić? No i widzowie, wy to robiliście? Jaki był wasz najlepszy traf z pików osiemdziesiąt plus? Napiszcie, proszę, proszę, bo tutaj coś się dzieje niedobrego. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe! Co się dzieje? No przecież na piętnaście nie ma walkoutu. Na piętnaście nie ma walkoutu. Ach, no dobra, próbujemy dalej. Ale zaczynam wątpić w to, co się tutaj <laughs> dzieje. Pytanie, czy na trzydzieści osiem pików będzie w ogóle walkout. Ja się zastanawiam, ile będzie totsów. A wszystko wskazuje na to, że możemy nie dostać nawet walkoutu. Jesteśmy już w okolicach, no myślę, że podchodzimy pod dwudziestkę. Podchodzimy pod dwudziestkę tych piczków, bo jedna strona ma chyba dwanaście, szesnaście, dwa duplikaty, osiemnaście. Teraz dziewiętnasty pik? Ale jaja. Na dziewiętnaście pików nie ma walkoutu. Na dziewiętnaście pików nie ma walkoutu! Przecież ta gra jest po prostu żartem. Absolutnym żartem. Na dwadzieścia pików nie ma walkoutu. Na dwadzieścia pików nie ma walkoutów. Super. Brawo, brawo. Mamy, mamy czerwiec. Mamy czerwiec już praktycznie. Nice. Brawo jej. Tak właśnie się walczy o gracza. Kiedy jest premiera U F L, widzowie? Proszę mi napisać też w komentarzu, kiedy, kiedy, kiedy jest premiera U F L. No chyba tak się nazywa ta nowa gra, która ma wyjść, gdzie ambasadorem jest Cristiano Ronaldo. <laughs> Przecież to jest hit! Hit! dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć pików bez walkoutu. O, nie wierzę. Nie wierzę. Wow, wow. To jest chyba rekord świata. To jest nawet rekord świata. A, mamy walkout. Ale czy to można, czy, czy to można nazwać walkoutem? I uwaga, ten walkout był, proszę Państwa, po jako dwudziesty siódmy pik. W dwudziestym siódmym piku pierwszy walkout i to jest walkout taki fake walkout, bo to jest Inform osiemdziesiąt cztery.
<laughs> Ale pech. pięć lat temu Bonucci by miał toty. O. N'Golo Kante dziewięćdziesiąt, okej, ale to jak coś... To nawet Cristiano Ronaldo, Messi w tym piku już nie uratuje tego. Tylko potężny Tots jest w stanie to uratować. Dwa walkouty. Na razie, na trzydzieści osiem pików. Jest Canales Tots, okej. To nadal jest za mało. To nadal jest za mało, uważam. Ale rozkręciliśmy się na ostatniej stronie. Trzy walkouty, w tym jeden Tots. No ale jednak można trafić Totsa. Jednak trzeba zrobić bardzo dużą ilość pików. trzydzieści osiem to... To delikatnie mówiąc przesada. I ostatnie pięć pików. No jeszcze jeden, jeden Tots. Jeden Tots, żeby uratować honor. Ale generalnie jeden walkout, no wyszedł nam, może wyjdzie nam na dziesięć tak średnio, ale jeszcze ten jeden walkout powinien nam tutaj polecieć. No bo trzy walkouty na trzydzieści osiem, no to na razie to wychodzi, że co cztery. Ale może co trzy da radę? No nie bardzo. <laughs> No nie bardzo. O, i dwa. Ostatnie. Piczki. Jest kolejny Tots. Nie mogą rozdzielić tego Mahreza i Rafy? W ogóle ten Rafa to koks totalny. Każdy Rafa w każdej FIFA jest koksem. No dobra. Cztery walkouty, dwa totsy. Pięć walkoutów, dwa totsy. No, powiem tak. Troszkę się udało to naprawić. Ale oczekiwania były minimalnie większe. Dobra, zaraz okniemy. Dobra, paka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. O, jest to! W paczce za sto dwadzieścia pięć ka. I to jest nie kto inny jak potężny Muniain z Athletic Bilbao. Okej, no dobra, więc to też można trafić w paczce. Oprócz niego jest potężny Gulasz, może coś w duplikacie? Otóż tak, jeszcze Thomas Müller. Okej. Nice. Ale nie odda z tej paczki? Odda. Będzie totalne oddanie, widzowie. Dobra, jedziemy. Aitor, osiemdziesiąt jeden. Oho. Ta wróżba powiedziała jedno. Drogi kolego, Ator ci założy sprawę i będzie się ciągnęło długie lata. No a teraz zobaczmy, dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Jest to bardzo dobra wiadomość. Portugalia L N to może być potężny Ricardo Horta, znany zawodnik Ricardo Horta, który Robi różnicę, jeżeli chodzi o przepałkę. <laughs> Jest też Harry Maguire, więc ta paczka absolutny win. Eee, pięć walkoutów na pierwszej stronie i w duplikacie szósty walkout. Troszkę foderka jest, ale mogło być lepiej. dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Mamy dobrą pasę, jeżeli chodzi o te paczki, bo bardzo dużo leci walkoutów. Otworzymy pakę w ciemno i lecimy. Monitor off. I teraz spokojnie. trzy, dwa, jeden, zero. Pomijamy. I teraz idziemy na prawo. Na prawo, na prawo, na prawo. Mam nadzieję, że już jest git. I możemy powoli odkrywać karty. A nie wiem, czy to w sumie jedna karta nie będzie na pierwszej stronie. Tak, bo to jest Felipe duplikat, okej. No dobra. Troszkę poddymienie. No i teraz druga strona, a właściwie, no druga. <laughs> osiemdziesiątki czwórki, dobra, to okej, czyli duplikaty za nami. A, jeden walkout w duplikacie. O Jezus Maria, ile osiemdziesiątych czwórek? O mój Boże, co jest grane? O Boże. To oznacza jedno, trzynaście, no już wiemy, że dwanaście kart nie jest walkoutem. I odkrywamy dalej. Osiemdziesiątka piątka kolejna, osiemdziesiątka piątka kolejna. Ojejka. Houston, mamy problem i to nie mały. Okej, zaczynają się walkouty, a więc to oznacza jedno, łącznie dziewięć walkoutów w paczce, e, dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt cztery plus to nie jest za dobra wiadomość. Osiemdziesiątka szóstka kolejna i kolejna i kolejna. No nie, poprosimy wyższe overale, no bo to jest skandal. A gdzie dalej totsy? Jezus Maria, jeszcze walkouty same osiemdziesiątki szóstki, jak na złość. O Boże. No nie wierzę. Jeszcze trzy karty zostały do końca. Dwie karty do końca. To tylko jakiś Vini to uratuje. Jezus Maria, została jedna karta do końca. Czy to będzie Tots? Czy to będzie Tots? To jest chyba inform. <laughs> O mój Boże, widzowie! Czy warto było? Otóż nie. Dobra, leci paczka z ikoną Optimus dziewięćdziesiąt trzy plus. I zobaczmy. Jest Optimus! Samuel Eto'o przed momentem! Wymówiłem nazwisko tego piłkarza po to, żeby go trafić! Niesamowite statystyki, Samuel Eto'o. No ta, jeszcze niech ten Samuel Eto'o przejdzie do Chelsea. I Samuel Eto'o jest w paczce. Kilka sekund później, nie wiem jak do tego doszło. Ale ponad milion warty Samuel Eto'o, totalny top. Top, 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 top.